Czołem, czołem, Kromka z Rosołem. Witajcie moi mili w kolejnym materiale na moim kanale. Wstępniak miał wam na celu tylko i wyłącznie uświadomienie tego, jak bardzo nie lubię pelotek kampiących na respie. I zaufajcie mi, było warto. Było warto poświęcić się, żeby móc troszkę go podspawać. Dlaczego tak się na niego uwziąłem? Ano dlatego, że niestety całą rundę robił dokładnie to samo. Moi drodzy, dzisiaj yy, odstępstwo od reguły, troszeczkę. Battlefield trzy. Tego mi w końcu było trzeba, słuchajcie. Postanowiłem wypróbować swój komputer. Już parę razy go próbowałem w kwestii streamów, w kwestii grania ogólnie, bo już troszkę go mam. Ale właśnie skorzystałem z tej okazji, że mogę pograć w starego, dobrego Battlefielda trzy, ponieważ na nową generację nie ma niestety tej jakże wyśmienitej części Battlefielda. Już raz miałem takie nagranie, jednak wtedy grałem na swoim laptopie, no kombinowania było co niemiara. Tutaj tego problemu nie miałem w ogóle, dlatego postanowiłem sobie wejść, słuchajcie, na jeden dwa meczyki. No i tak właśnie się skończyło tym, co będziecie widzieć. Zaznaczam od razu, że tak na dobrą sprawę ja się jeszcze w dalszym ciągu uczę grać i grać uczyć się będę na myszce jeszcze bardzo, bardzo długo, ale muszę wam powiedzieć, że gra mi się niezwykle, niezwykle dobrze w tego Battlefielda trzy na komputerze, mimo że ci, co widzą chociażby na live'ie, momentami mam naprawdę niezłego Parkinsona, <laughs> w, w, szczególnie w takich sytuacjach, gdzie trzeba no, przycelować z bliska. Jak na daleki dystans jeszcze tam sobie czasem nawet radzę. Zresztą tutaj będziecie mieli, że tak powiem, przebłyski momentami podczas tego szturmu na demavendu, demavendu. Notabene gramy tutaj na sześćdziesięcio chyba czteroslotowym szturmie przy obłożeniu ticketów ile? dwieście pięćdziesiąt, trzysta, no to, to są ho- horrendalne liczby. Szturm na sześćdziesiąt cztery osoby to to jest no, zajob totalny, tak? Tutaj nie ma raczej możliwości żadnych taktycznych rozwiązań, co nie zmienia faktu, że strzela się bardzo przyjemnie, jest kogo zabijać. Niestety też czasem bardzo często się ginie. Szczególnie, no tutaj zobaczycie na następnym przekaźniku, nie, na jeszcze następnym, czyli na za dwa przekaźniki zobaczycie, jak tak naprawdę ciężko się czasem przedrzeć, ale jak bardzo przyjemnie robi się, moi drodzy, plecki, co uda mi się zrobić dwa razy i, i będzie to bardzo, bardzo efektowne. Nawet pokusiłbym się o wysłanie jednego z tych klipów z tej rozgrywki do topki, ale tego nie zrobię, prawda? <laughs> Także, także tyle w kwestii topkowej. Oczywiście przy okazji przypominam, że dalej możecie wysyłać swoje zgłoszenia na topkę, tym razem na miesiąc luty. Ja wam tutaj też podlinkuję filmik do topki styczniowej, tak żebyście mogli sobie wszystko zobaczyć. Moi drodzy, powiem wam szczerze, że troszkę pograłem w tą trójeczkę i, i Battlefield Hardline zdecydowanie więcej mi przypomina właśnie trójkę niż czwórkę, co jest zdecydowanie, zdecydowanie dobrym omenem. Tak się chyba, tak można powiedzieć, tak? No, dobrym sygnałem, o, bądźmy po polskiemu poprawnie mówić, prawda? Mówmy poprawnie. Bardzo fajnie, szczególnie w tym Hardline się zachowują te bronie, tak? Jest to zdecydowanie bardziej widoczne, jeśli chodzi o movement postaci, o, o, o poruszanie się, o to, jak ta postać trzyma tą broń. Także mam nadzieję, że, że ten Battlefield będzie, będzie naprawdę dobrze zrobiony. Po samych waszych komentarzach pod filmami z Hardline'a, czy też po ocenach widać, że to będzie tytuł, który budzi no, mieszane uczucia, tak? Budzi mieszane uczucia. I, i z jednej strony to dobrze, z drugiej strony nie do końca, ponieważ takie odstępstwo od reguły, od militarystyki i troszkę zmienione, no dużo rzeczy, chociażby obrażenie, tak jak w ostatnim filmie mówiłem, część z was się ze mną zgodziła, część nie, sprawia, że jednak będzie sporo dyskutowania na ten temat, ale to tylko i wyłącznie dobra sprawa, wydaje mi się, dla tytułu. Jeśli chodzi, słuchajcie, o moje odczucia z gry na pececie, to na początku było mi się bardzo, ale to bardzo ciężko przyzwyczaić, tak, do, do celowania, do poruszania się. Ja przyzwyczajony do pada jednak nie miałem wyrobionej takiej pamięci mięśniowej, e, która odpowiadałaby za, za poruszanie w zasadzie tą myszką, tak. E, moje kciuki, jeśli można powiedzieć, są dosyć wrażliwe od właśnie poruszania gałką na, na padzie. Na myszce było to troszkę gorsze. Z moich obserwacji zauważyłem, że zdecydowana, zdecydowanie częściej na pececie występuje zjawisko bunny hoppingu, czyli bieganie i skakania tak, aby ciężej się wam celowało we wroga. Podobna sytuacja ma miejsce, słuchajcie, ze strafe'owaniem. Tak, tutaj takie angielskie nazewnictwo, generalnie chodzi o unikanie pocisków wroga, czyli ruszanie się na lewo i prawo, lewo i prawo, tak. Troszkę to jest zdecydowanie częstsze niż chociażby na konsoli. Co nie zmienia faktu, że, że no, pozwala na to mechanika gry na klawiaturze i na myszce. Ja tutaj od razu pragnę wszystkich uspokoić, nie przechodzę na peceta. Już kiedyś jak dawałem chociażby posty z moim nowym komputerem, to pojawiały się głosy, że kurde, szkoda troszkę, bo byłem konsolowcem i to mnie wyróżniało i to było fajne. Nie, moi drodzy, słuchajcie, nic takiego się nie dzieje, ale nie omieszkam sobie raz na jakiś czas wrzucić właśnie na przykład Battlefielda trzy na P C, no bo konsoli nie mam. Tutaj będzie piękna opcja, słuchajcie, fantastyczna sprawa, do której <clears throat> niestety się przyzwyczaiłem w Battlefieldzie cztery, że ten, że ten spadochron otwiera się zdecydowanie szybciej. W Battlefieldzie trzy, jak widzicie, otwiera się zdecydowanie później. A tutaj, moi drodzy, jesteśmy właśnie w tym przejściu, w którym no w zasadzie mamy trzy, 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 trzy przejścia, tak? Właśnie to, w której teraz robię plecy, ale mi się po prostu się jarałem niesamowicie, jak to zrobiłem, słuchajcie, byłem taki szczęśliwy. No to banalna sprawa pewnie dla was. E, robicie takie akcje co dzień, ale no ja byłem podjarany niesamowicie, że coś takiego mi się udało zrobić. Tutaj oczywiście wiemy, jest jeden korytarz, jest główna e, ta droga taka, która jest zazwyczaj w całości przez czołgi e, zajęta. No i mamy ten prawy przesmyk bardzo podobny do tego lewego korytarza, jednak na sześćdziesiąt cztery osoby, słuchajcie, bardzo, bardzo ciężko się, się przedrzeć. Tutaj i tak teraz, jak widzicie, udało się troszkę do przodu podejść, jednak no tam był kolejny bastion wroga i, i niestety zostaliśmy tutaj powybijani. Później jeszcze parokrotnie próbowaliśmy z prawej strony to robić, oczywiście całego meczu tutaj nie będziecie widzieć, no bo nie ma na tyle czasu, te, te odcinki nie mogą być jakieś dwudziestoparominutowe na razie. Chociaż ostatnio sobie grałem na przykład na e, dodatku e, Walka w zwarciu, tak? Moim zdaniem jeden z najlepszych dodatków do Battlefielda trzy, e, bo na P C tam mam właśnie tylko i wyłącznie ten dodatek, poza podstawką. I słuchajcie, graliśmy na live'ie i grało mi się bardzo dobrze, bardzo dobrze. Jak widzicie, aek zarówno w Battlefieldzie trzy, jak i w Battlefieldzie cztery, no jest bardzo, bardzo dobrą i efektowną, efektywną też przede wszystkim bronią, szczególnie ze względu na jej szybkostrzelność. Recoil, którego powoli uczę się opanowywać na myszce, jeśli chodzi o właśnie peceta. Na konsoli jakoś to tak naturalnie przychodzi, na, na, na pececie jednak te, ten nawyk takiego ściągania tej myszki w dół przy oddawaniu strzału dopiero się wyrabia. Jeszcze co warto zaznaczyć, słuchajcie, z takich moich obserwacji, to na pewno to, że przyjemniej mi się gra na komputerze w Battlefielda trzy niż w Battlefielda cztery. Zdecydowanie przyjemniej. Nie wiem, z czego to wynika.
Ale prawdą jest, że jakoś tak łatwiej mi się biega, łatwiej mi się celuje, przyjemniej może, bo łatwiej się celuje na myszce i na klawiaturze dla kogoś, kto już długo gra na pececie. Ja niestety nie gram, dlatego łatwiej mi się celuje na padzie, ale przywykłem do celowania na myszce szybciej w Battlefieldzie trzy. Może to wynika z tego, że już nie ma aż tylu dobrych graczy na, na pececie w, w trójce i dlatego właśnie mam może jakieś większe szanse i czasem naprawdę udaje mi się dobry meczyk zagrać. Co nie zmienia faktu, że to strzelanie na, na myszce w Battlefieldzie trzy jest jakieś takie nieco przyjemniejsze i może wynika to właśnie z tego faktu, że jednak Battlefield trzy to jest ten stary, dobry Battlefield trzy, do którego wszyscy wzdychają i wydaje mi się, że wzdychać jeszcze będą przez długi, długi czas, bo naprawdę ta produkcja jest taką produkcją, w którą się chce grać i, i, i jest to, jest to bardzo satysfakcjonujące, co oczywiście nie zmienia faktu, że problemy z netcode'em jakie były, takie są, ale to wynika tylko i wyłącznie z faktu, iż Battlefield jest na silniku Frostbite. Silnik Frostbite ma niestety to do siebie, że, że no, nie radzi sobie ze wszystkim, tak? To, to jest już natura tego silnika. Pozostaje mieć nadzieję, że, że Hardline będzie troszkę lepszy w tym względzie, chociaż tak jak mówię, no tutaj nie oczekiwałbym cudów, bo już chociażby w becie były momenty, w których ten, ten netcode czasem nawalał. No i jeszcze oczywiście kwestia Battlefrontu, który będzie wychodził chyba na święta przyszłego roku, tak, dwa tysiące piętnastego. Także moi drodzy, mam nadzieję, że taka, takie odstępstwo od reguły wam się podobało. Ja bardzo chętnie będę wrzucał częściej Battlefielda trzy, naprawdę. Myślę, że w tą stronę to będzie podążało. Battlefield trzy, Battlefield cztery, no i w przyszłości oczywiście Hardline. Próbowałem jeszcze coś robić z Bad Company dwa, ale niestety serwerów jak na lekarstwo, a w trójce jeszcze to wszystko się jakoś trzyma. W ostatecznym rozrachunku niestety przegraliśmy. No, były momenty, w których mogliśmy jednak przejść dalej troszkę tymi, tymi korytarzami, jakoś to spuszować. Szkoda, że nie mieliśmy w miarę dobrego czołgu. Tutaj jeszcze też wkradł się w pewnym momencie haker do przeciwnego teamu, gdzie ściągał wszystkich z U M P. Został wyrzucony dopiero mniej więcej w połowie rozgrywki, ale grało się wyśmienicie. Także moi drodzy, mam nadzieję, że materiał się wam podobał. Zapraszam do komentowania, oceniania, subskrybowania. Pamiętajcie, Kromka biega radzi, nigdy was nie zdradzi i do usłyszenia w następnych materiałach. Trzymajcie się. Pa, pa.